Nadeszła przykra chwila zarówno dla speedrunnerów mocy, jak i ludzi, którzy po prostu chcieli być niezniszczalni. Otóż zastrzyk życia już nie zwiększa życia tak bardzo jak wcześniej. No ale cóż, były też pewne inne zmiany. Naprawili tu dosyć dużo błędów, jest trochę tego zrobili. Marzec 24, koło 17. Nowy update, hotfix. Naprawy błędów. Więc tak, naprawa stabilizacji, performance, wydajności. Już nie tracimy połączenia z hostem po 20-30 minutowej sesji grając na Xboxie. Naprawili parę crashy gry na wszystkich platformach i to jest bardzo dobre, bo te crashe się czasami pojawiały i czasami nawet usuwały ludziom save'y. No, między innymi crash, że pierwszy wszedłeś do obozu, a inni się ładują i wtedy cię wywala. Jeszcze crash, że... A, crash gry podczas wchodzenia na Ancient Hunts na Nintendo Switch. Tutaj właśnie często się ludzie skarżyli, że podczas Ancient Hunts wywala. Teraz już nie. Naprawili też na Archhaven zawsze teraz pojawia się, nie na Archhaven, na dniowych pastwiskach zawsze pojawia się mapa do Archhaven, do arcykryjówki. Bo wcześniej miało być 100%, ale był błąd i po prostu się nie pojawiało. I naprawili, że czasami itemki na Ancient Hunts dropią w miejscach, gdzie nie możemy ich zdobyć. No i błąd, że no z tym życiem, że on bardzo dużo zwiększa. No teraz już nie może się zrespić kilka starożytnych mobów na Ancient Hunts. Myślałem, że to jest celowe, że to jest po prostu jakaś szansa na to, że to jest takie specjalne, większe wyzwanie, większa nagroda. Okazuje się, że to był jednak błąd. I teraz już nie będzie ich. Ja akurat jeszcze update'a nie miałem. Ja nie wiem, jak to będzie dochodziło, czekajcie. Jakbym uruchomił Minecraft Dungeons, tego zwykłego, to czy by mi się zrobiła aktualizacja, czy nie? To mi się chyba odpala wersja zmodowana. No, bo nie ma tych wstępnych cutscenek niepotrzebnych, także to jest wersja zmodowana, mi się otwiera, chyba jakoś zmienili to. Nie, do mnie jeszcze update nie dotarł, to po jakimś czasie dociera. Naprawili pewne niewidzialne kolizje podczas różnych misji. Kolizja to jest takie coś, że po prostu jakby w coś wchodzisz i jakby taka niewidzialna ściana, powiedzmy. Coś takiego. Albo coś, co cię odpycha, nie? Naprawili, że czasami nie dało się przejść poziomu na spaczonym lesie, w kopalniach czerwonego kamienia i w creeperowych lasach. Naprawili, że ogień, taki, który jest zwyczajnie, on nie jest od mobów, że nie zadaje żadnych obrażeń. Czasami w karmazynowym lesie jak się umierało, to się Odradzaliśmy w środku jakby drzwi i nie dało się wyjść. Trzeba było przechodzić przez nie i potem znowu wracać. I to też naprawili. I teraz złoto dostaje się zawsze na koniec Ancient Hunts, nawet jeżeli macie pełny ekwipunek. Moby zabite przez zwierzaki albo przez moby z medalionem miłości dalej, znaczy teraz już liczą się do odblokowywania progresu u kupców, bo czasami jest tak, no zabij ileś tam zaklętych, żeby odblokować kolejny slot. I teraz hogliny zaliczają się do mobów walczących wręcz. Czyli jeżeli macie wyzwanie, że 100% mobów walczących wręcz ma jakiś tam enchant albo jest zamienione, no to one się liczą. Zarówno host, jak i odwiedzający grę poprawnie widzą most w pokojach ze złotem na Ancient Hunts. Naprawili ciągnący się, lupujący, jakby tak w kółko, w kółko ciągle ten sam dźwięk w złamanej pile mechanicznej. Naprawili, że teraz jest muzyka i efekty dźwiękowe, kiedy wchodzimy do pokoju ze złotem. Kostki magmy teraz mogą być ogłuszone. Tego nie bardzo rozumiem, ale naprawili coś z teksturą drzew podczas zmieniania ustawień. Czasami było coś takiego, że jak sesja jest pełna, chcesz dołączyć i masz powiadomienie, że sesja jest pełna i klikniesz OK, to potem w menu nic się nie dało zrobić, żaden guzik nie klikał, nie działało. I teraz to naprawili. Naprawili parę problemów z tekstem na mowę w menu, że tam ci czyta tekst. Dla mnie to w ogóle powinni to wydupić na samym początku, bo ja sobie siedzę sobie, co nie, odpalam sobie Minecraft Dungeons, potem sobie robię coś innego i takie
Minecraft Dungeons, press any button to start.
to jest takie głośne i irytujące, Boże Chryste, Panie, weźcie to wywalcie, proszę was. Naprawili, że tekst wychodził poza guziki na Ancient Hunts w kilku językach. Naprawili, że tekst o nocy i spawnowaniu mobów jest down, czyli chyba, że jest niżej podczas multiplayeru. Naprawili kolorki guzików podczas wiadomości pojawiającej się, kiedy anulujemy Ancient Hunts. Poprawili opis enchantu cooldown, ostudzenie. To, które zmniejsza czas odnowienia artefaktów. Na HUD, czyli tam po lewej, na górze, jak używacie jakiegoś artefaktu, macie jakieś efekty i tak dalej, naprawili, że teraz poprawnie wyświetla się nazwa artefaktu, synergii artefaktów. Naprawili tłumaczenie koreańskie salvage. U Piglina Merchanta ogólnie koszt resetowania Nie resetowania. Zmieniania itemków się resetuje po ukończeniu Ancient Hunts. Wcześniej to nie pisało, teraz to pisze. O, i teraz nie pokazuje, że w creeperowych lasach zawsze jest jakiś tajny poziom. Osoby nie będące główną osobą w grze, odwiedzającą grę w multiplayerze, teraz poprawnie widzą obrażenia od witherowych szkieletonów. Lama Mob teraz jest nazwana Lama. A, taka prosta nazwa. Prosta zmiana znaczy się. Na ekranie Ancient Hunts teraz pisze, że poświęcenie punktów enchantów zmniejszy nasz poziom. To jest bardzo dobre. Naprawili, że nie pokazywało poziomu mocy itemku po kupieniu go od kupca. A nie pamiętam, żeby było takie coś. Nie pamiętam. Graphical issues can occur on the how when playing attack Cacti Canyon. Dalej jest jakiś błąd, że jakieś problemy mogą być na Kaktusowym Kanionie. Ale czemu akurat na Kaktusowym Kanionie? Czemu nie możecie tego naprawić? Czy coś? Nic. A jeszcze wcześniej był jakiś update. A, 1 marca. Naprawili coś na X... A, na Xboxie po prostu wzięli lepszy ten. Wydajność lepszą, nie? Dobra, tyle. Szybka recenzja update'u. Nie wiem, no ja to oceniam tak... No powiedziałbym... Tego błędu i tak nie używałem. Ale teraz ludziom trudniej będzie wbić tą moc. W sumie dobrze, jakby za dużo już mam osób, z którymi można grać. Które mogą ze mną grać. Ja chyba po jakimś czasie zrobię po prostu granie, żeby wszyscy mogli grać, jak już ludzie powbijają tą moc. Tak masowo. Tak jest prościej, nie trzeba wszystkich zapraszać i tak dalej. Ale to jeszcze, na razie musicie powbijać tą moc, po prostu być lepsi. No. A i wielkie F w komentarzach dla speedrunnerów mocy. A to Polo chyba jeszcze nie wbił. O kurde. Ale on nie używa tego buga. On tam korzysta z pomocy widzów. Chociaż, czy on nie wbił ostatnio? On ostatnio trochę na tych streamach grał. Może wbił? Nie wiem. Nie wiem. Nieważne. Yo.